Pago, jesteś tak mocny, że potrzebujesz umiejętności. Jebać to. Głupi ma zawsze szczęście.
Dlatego otwierasz.
Ty chuju pierdolę.
Case Drop EU. Najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach. Mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet 100 zł dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do 15 sekund. Case Drop EU. Otwieraj skrzynki za PSC, BLIK, SMS, PRZELEW. Link w opisie. Polecam.
O! Ostyż kurwo ty! To Biedronka. A mnie przestraszyła ty. Zrobiła tak. No pojebana, to mnie, to musiała być ćma i Biedronka, kurwa. Musiałem więcej wlecieć.
To było dla słupków teraz.
O, mądra ty, w dół teraz wraca.
On ma chyba.
O nie. Rip chyba się zaklinowała w pajęczynie. Po robocie. Co za
Teraz to jest jakiś...
Teraz robimy na Arctis jedynki słuchaweczki. Jeszcze jeden dla subów, jeden dla widzów.
B coś? Jeszcze jeden standard.
Standard.
O! Co?
Zaklęciem.
Co to było?
Zaklęciem.
Kurwa i ta Biedronka, no ona nie wiem co ona robi.
Gala masz po nogach jednego i dwóch gala chyba słyszałeś. Nie wiem, czy to jest info dobre, czy złe. Jeszcze gala był.
O! Nie celowałeś! Nie celowałeś, ty luju jebany!
Znowu się od siebie.
O,
Zaba.
Aha.
Co?
Ja w ogóle nie widziałem tego Auta, nie?
Przejechał samochód?
Ta.
Nie gadaj, on sobie wszedł do auta i nas przejechał. I ja pierdzielę, jak porobił. Bije. To do ciebie?
Dwóch tam jest na zielonym. Powalony jeden.
Kurde, Go.
Kurde!
Ostrzał daję.
Dawaj.
Nie! Kurde, jakąś choinkę dałem! Patrzę pulsometrem. Gość na mnie. Ja pierdzielę. Kurwa mać! Patrzę sobie pulsometrem i gościu jest 2 metry ode mnie, no.
Co Co ten Leszek robi?
Schowałem auto.
Ja pierdzielę.
Sorry, kurde, nie. Ej. No. Serio, ej nie. Serio, jakby co, to u mnie nie było widać, że tutaj jesteś w tym. Dobra, nie, naprawdę, zobacz sobie z mojego powa, że naprawdę nie wiedziałem, że tutaj siedzisz. Najgorzej. Dawaj, skakuj teraz. Jak jeżdżę. Halo.
O kurde, co dostał ty?
Powaliłeś?
Tak.
Boosted C, I think.
One stop sign, one Z.
Guys, I am out of.
One C to quad, C to quad one.
Can you kill C to quad?
What the fuck? One is behind six, guys.
Okay. One B. No HP B. Last HP B.
C No ja dostałem twojego heada.
Ej, gdzie wy jest?
Nie no.
Nie, kurwa, nie!
Entschuldigung.
Aha.
Ich weiß kein Thomas nicht.
Kann ich ihn am Telefon haben?
Ja.
Thomas.
Słucham.
Ty, kto to odbiera?
Sekretarka nowa.
A czemu po niemiecku gada?
Kurde, nie wiem.
Tak.
Grasz czy nie?
No gram, ale potrzebuję pół godziny, bo my gramy jeszcze jeden mecz.
Nie, to trzymaj się, do jutra, cześć.
Co? Nie rozłączaj się, jak rozmawiasz z nami.
Jesteś chujec!
A ja już na galę przebił. Na galę wjechał.
Ja mówię tak.
Kurwa, aż twarz na gali i piwnia. Nie no, przecież.
Idę defensywnie.